Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, 7:30 rano, poniedziałek, witam się z wami w kolejnym vlogu. Był tydzień narzekania na pogodę, jak pochmurno, nie ma słońca i tak dalej, a dzisiaj, słuchajcie, obudziło nas 18 stopni i jest tak duszno od rana. Wieczorem mają być burze, że dzisiaj spodziewam się narzekań, ale jest gorąco. <laughs> Także zaczynamy kolejny dzień. A zobaczcie, jaki outfit dzisiaj będzie. Prima ballerina wychodzi, skoro już mamy taką wiosenną temperaturę, wiosenno-letnią nawet, bo jest tak ciepło od rana. Wyszłam w koszulce tylko na balkon nocny i to o taką pogodę walczyliśmy. Zobaczymy, jak długo będzie, ale w takim razie nacieszmy się i lecę w spódniczce. Moi drodzy, słuchajcie, co za pogoda. W zeszłym tygodniu włączałam ciepły nawiew na stopy, bo mi było zimno, jak wsiadałam do samochodu. Teraz musiałam się chłodzić, bo z kolei jest duszno. Nie, jest po prostu tak duszno, nawet jest nie tyle ciepło, co jest po prostu <laughs> duszno. Włosy już oczywiście na warunki atmosferyczne zareagowały, pięknie wyprostowane, gładziutkie jeszcze przy wyjściu były. Za chwilę się z tego zrobi szczotka. No ale co, idziemy. Nawet udało mi się fajne miejsce znaleźć tak przy poniedziałku, tak żebym nie miała za daleko do chodzenia z tymi torbami, co bym się nie zmęczyła przy tym upale. <laughs> Dobra, lecimy. Widzicie to? Widzicie ten błękit nieba na tle tych kamieniczek i ta zieleń? Jest pięknie. A słuchajcie, dzisiejsza pogoda to już mi się autentycznie z wakacjami skojarzyła. Jest dopiero godzina 8:30, a jest już tak ciepło. Teraz to przypomniałam, dlaczego zawsze obcinam włosy na lato, <laughs> jak jest taka duchota. No i niestety właśnie zauważyłam, że mieszkanie, do którego szłam, jest jeszcze zajęte. Gość sobie siedzi w oknie, a myślałam, że uda mi się wejść chwilę wcześniej. No nic, będzie trzeba poczekać. Wiecie, liczyłam, że właśnie może goście akurat wyjadą chwilę wcześniej, więc ja sobie zdążę poprzerzucać moje pościele, no i będę mogła wcześniej pojechać dalej, ale nie, nie, nie. Nie ma tak łatwo, no wymeldowanie jest do 10, więc jeszcze te półtorej godziny swobodnie mają. No ja mogłam liczyć na farta, bo jedno akurat było już zwolnione, więc udało mi się szybko zrobić, co miałam do zrobienia, ale jeszcze są trzy i tam się już niestety w takim razie nie zapowiada wcześniejszy wyjazd, bo na poprzednich mieszkaniach nawet pytali, czy mogliby zostać dłużej, więc już wiem, że na pewno nie wyjdą wcześniej. Także nie przyfarciło się tym razem, ale to jest to, co ja wam ostatnio mówiłam, że na przykład jeżeli wiecie, w jakich godzinach wyjeżdżacie i na przykład, że wyjeżdżacie dużo wcześniej, to fajnie właśnie właścicielowi też dać znać, bo to pozwoli od razu inaczej sobie zaplanować całą obsługę tego mieszkania, jak macie na przykład wcześniejszy lot.
No i doskonale Wam już znany widok. Fontanna z tyłu, jesteśmy na wysokości Bazyliki Mariackiej. W ogóle a propos fontanny, pamiętajcie, że podobno pogłaskanie lwa przynosi szczęście. Dlatego jak podejdziecie, to zobaczycie, że one mają takie powycierane łebki. A ja tymczasem zmierzam do Rossmanna. Idę kupić chemię. No i jakieś półtorej godziny później powiem Wam, że ten problem z tymi wymeldowaniami to jest też taki, że teraz już mamy 10 po 10, a mieszkanie nadal nie jest zwolnione. Poczekam jeszcze 5 minut do 15 po ten słynny akademicki kwadrans i wchodzę za chwilę. <laughs> Tak liczyłam, że się uda wcześniej, a jest wręcz w drugą stronę. I widzicie, to też jest taki detal, jeśli chodzi o wyjazdy, że czasami się wydaje, a 5, 10 minut i tak dalej. Tylko te 5, 10, 15 minut ktoś czeka, a jak jest cały grafik, jeśli chodzi o sprzątanie mieszkań, bo w tym samym dniu są przyjazdy, no to grafik zaczyna się trochę sypać. A słuchajcie, żeby jeszcze kawałek Gdańska Wam pokazać, zobaczcie budynek po lewej stronie. Jeden z najbardziej tajemniczych budynków w Gdańsku. <laughs> Zawsze mam obawy, jak nagrywam, czy nikt nie będzie miał obiekcji. Tutaj jest budka strażnicza. To jest budynek ABW. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego ma tutaj teraz siedzibę. I zobaczcie, on jest teraz odnawiany, jak pięknie odsłonięto. Kurczę, nie znam takiej poprawnej nazwy, ale o to mi chodzi. Nie wykusze, otwory, okiennice, ale odkryto to, bo to zobaczcie, było też wszystko przykryte. Tutaj była taka elewacja, chyba pudrowo-różowa, jakiś taki, no generalnie był tynk na tym wszystkim, a teraz odsłonięto cegłę. Okazało się właśnie, że są takie prześwity, kraty. I słuchajcie, to co ostatnio czytałam w artykule, bo właśnie akurat był artykuł na naszym regionalnym portalu a propos tych zmian, które tutaj się dzieją, tak, odnowienia tej elewacji. To jest budynek, żebym nie skłamała, z 1904 albo 1902 roku. I to jest budynek, który przetrwał II wojnę światową. Słuchajcie, przetrwał bombardowania. Być może dlatego, że ten budynek zawsze był podobno siedzibą różnego rodzaju tajnych służb. No bo Gdańsk przecież w trakcie II wojny światowej został doszczętnie zbombardowany, a tutaj mówimy o budynku z 1902 czy 4, tak jak mówię, żebym nie skłamała, który jednak się zachował mimo tych wszystkich zawirowań historycznych. Tam w komentarzach pod tym artykułem były jeszcze takie ciekawe informacje, znaczy nie wiem na ile potwierdzone, bo to były tylko komentarze, ale że podobno z tego budynku idzie tunel podziemny aż do aresztu, który jest na Hucisku, za Huciskiem kawałek. Tak jak mówię, nie wiem na ile to prawda, tak, bo to tylko informacja z komentarzy pod artykułem, więc w żaden sposób nieweryfikowalna. No teraz już tam mamy tory kolejowe, tak, no nie wiem, być może. Myślę, że tutaj te podziemia w Gdańsku, no to też kryją sporo tajemnic.
No i byliśmy na Piwnej jakieś 2 godziny temu. Jeszcze miasto się budziło do życia. A teraz tam po lewej stronie, jak spojrzycie, już ogródki obsadzone, idą śniadania. Zaczyna się dziać na mieście. A ja dzisiaj nie po lokalach, idę właśnie do jednego z mieszkań i zobaczcie, z moim zielonym koktajlem. Powiem wam, że już się tak nawet przyzwyczaiłam, w sensie, że bo ja zawsze uwielbiałam pieczywo na śniadanie. No, to takie, wiecie, takie bułeczki świeżutkie, <laughs> kanapeczki. A starałam się przestawić właśnie na te koktajle i o, tak jak teraz idę, to faktycznie koktajl, owsianka, ale ja myślę, że tutaj duże znaczenie ma temperatura właśnie. To, co wam mówiłam, że jakoś tak akurat jak się robi cieplej, wiosna, lato, to mi zdecydowanie spada zapotrzebowanie na kalorie i wtedy jest mi <laughs> łatwiej się odżywiać jednak trochę zdrowiej, także idę z tym moim koktajlem. Musiałam go już zabrać, jeszcze nie jestem specjalnie głodna, ale zabrałam, bo duszno się robi, duszno jest, więc w samochodzie też nie powinien stać, bo to na jogurcie, na mleku, więc różnie mogłoby się skończyć. Po drodze nasz samozwańczy bazarek. Po lewej stronie z tyłu już minęłam właśnie halę targową, którą wam ostatnio pokazywałam. Stoiska z warzywami, z owocami, czyli też tą całą halę warzywno-owocową. I zmierzam dalej po Starym Mieście. Ale tu jest, słuchajcie, dzisiaj w ogóle Kongo, jeśli chodzi o parkowanie. Jeszcze chyba sporo turystów nie wyjechało, bo jest dużo samochodów na obcych blachach. Zaczynamy powoli sezon. Był już rano problem ze znalezieniem miejsca. Tam przede mną widzę taki samochód na światłach awaryjnych. To słuchajcie, ja już idę trzeci raz tędy i on dalej stoi. A to już tak dobre pół godziny minęło. To jest taki nowy rodzaj, wiecie, miejsca parkingowego, nie? Na światłach awaryjnych. Dobre na wszystko. Po drodze mleczak, o którym też wam często opowiadam. Jakbyście pragnęli domowego obiadu, to kierujecie się do mleczaka. O proszę, no i stoi, stoi, stoi. A ja frajerka jak krzywo zaparkuję, to się poprawiam 8 razy, żeby inni mogli sobie swobodnie wjechać. I się przejmuję. Nie żebym narzekała oczywiście, ale zwróćcie uwagę na jedno, bo tu faktycznie jest problem. No i to nie jest tylko moja opinia. No mamy już ogródki, tak jak widzicie tutaj. No i wszystko fajnie, mnie samą ogródki bardzo cieszą. No tylko, że ogródki zabierają miejsca parkingowe. Tutaj proszę, na Świętego Ducha. Też wzdłuż ulicy same ogródki, a tutaj bardzo często parkowałam, a ostało się tylko jedno miejsce parkingowe tam na końcu. I tak, ja wiem, ja doskonale znam te teksty, zostawcie to blachosmrody, tak, wsiądźcie na rower i tak dalej. No ale no ja mam na swoją obronę, no znacie specyfikę mojej pracy, tak, ja już się najeździłam przez lata z tymi torbami i naprawdę samochód jest mi po prostu potrzebny. I słuchajcie, jeśli chodzi o to parkowanie, to nie, że to jest pieniactwo, nie, że to jest czepialstwo i tak dalej. Natomiast w Gdańsku, na Starym Mieście faktycznie jest realny problem, jeśli chodzi o parkowanie. Jest problem i miasto niestety nie potrafi sobie z nim poradzić, bo wiecie, wszystko super, że powstają ogródki, że przyjeżdżają turyści, ja się sama ogromnie cieszę. Z ogródków korzystam, żyję z ruchu turystycznego i I <laughs> jest to dla mnie i biznes, i frajda, tak? Natomiast no, ogródki te miejsca zabierają, tak? Przyjeżdżają właśnie osoby z zewnątrz i też zabierają miejsca, a największy problem jest właśnie na strefie, tak? Na tych uliczkach, gdzie wjeżdżamy chociażby z wjazdówkami i gdzie ja teoretycznie powinnam móc zaparkować. A słuchajcie, auto, które stoi koło mnie, auto, które stoi z drugiej strony, nie ma wjazdówek. Ani jedno, ani drugie to nie powinno stać. I tak jak się przeszłam, słuchajcie, wzdłuż akurat tej ulicy pojedyncze samochody mają wjazdówki. Tutaj jest zakaz wjazdu, jest tylko dla identyfikatorów i niestety służby sobie po prostu z tym nie radzą. Ja nie wiem, chyba w Krakowie, a może ktoś jest z Krakowa, to podpowiecie, bo podobno u was w Krakowie zrobiono tak, jeśli chodzi o tą część Starego Miasta, że chyba wjazd jest na jakieś szlabany, tak? Gdzie szczytuje identyfikatory i tylko w te ulice zamknięte w ten sposób można wjechać. Nie wiem, poprawcie mnie, ale wydaje mi się, że ktoś podawał chyba za przykład właśnie Kraków, gdzie zostało to w ten sposób rozwiązane, bo tutaj też takie pomysły były poddawane, tak żeby po prostu ustawić szlaban, tak żeby w te uliczki właśnie, które są zamknięte dla tego ruchu zewnętrznego, właśnie nie wjeżdżały obce samochody, no bo to się niestety robi problem. No dobra, to sobie pogadałam. Teraz mi wszyscy, którzy przyjeżdżają turystycznie, mogą mnie <laughs> zjeść, że się czepiam, bo każdy chce zaparkować. No. I nagła zmiana miejsca. Nie uwierzycie, gdzie jestem. <laughs> Ja sama nie wierzę po prostu. Słuchajcie, zapisałam się na siłownię. Zapisałam się na siłownię, idzie lato, będzie duszno, będzie gorąco, a ja będę chodziła na siłownię. No, na taki genialny plan wpadłam w sobotę. Ci, co z Instagrama, to wiedzą. W sobotę akurat byłam sama wieczorem w domu, Paweł sobie wychodził ze znajomymi, z chłopakami, męskie wyjście. No, a ja wpadłam na tak genialny pomysł przy lampce wina, że a może bym się na siłownię zapisała? No i jak pomyślałam, tak zrobiłam. No, kupiłam karnet. Ale kupiłam karnet open na szczęście z możliwością jednomiesięcznego wypowiedzenia. Na tyle byłam przezorna chociaż. Zobaczymy, do końca czerwca mam karnet, zobaczymy, ile mi starczy tego samozaparcia. Bo ja wam tutaj opowiadałam, moja droga z siłownią, w ogóle z aktywnością fizyczną jest taka dość wyboista, bo problemem jest to, że ja się bardzo szybko nudzę. Ja nie znalazłam takiej aktywności fizycznej, która by mi po prostu non-stop sprawiała frajdę. Ja zaczynam coś robić, zaczynam na przykład biegać. Ojejku, słuchajcie, ile razy ja już to przechodziłam i jest super pasja, i ja sobie śledzę wyniki i pobijam swoje rekordy. I tak minie około 2 miesięcy i tak już, jaka nuda, znowu biegać, znowu te same ścieżki. No i przestaję biegać. Na szczęście zaczynam wtedy coś innego, tak? Zaczynam na przykład ćwiczyć w domu. Ćwiczę zawsze z Chodakowską, tak jak wam mówiłam. I też jest wszystko fajnie. Jezu, jest taki zapał, wreszcie coś się zmieniło, tak? Ćwiczę i robię. I tam coś, i zdarza mi się nawet robić przez 5 dni w tygodniu te treningi i wszystko super. I znowu przychodzi taki moment, że w dół. Znowu pojawia się rutyna, znowu pojawia się znudzenie. Ja tak, o rany boskie, znowu trening. Nie, ja w sumie mam tyle obowiązków, że ja może dzisiaj odpuszczę. I zaczyna się, wiecie, takie coraz częstsze odpuszczanie, odpuszczanie, odpuszczanie. I już wiem, że to już jest ten moment, kiedy trzeba znowu coś zmienić. No i pojawia się siłownia.
Pojawiła się siłownia. Zobaczymy teraz, jak mi na długo starczy tego zapału, bo to też przerabiałam. Wszystko super z siłownią, nie? A później jak już mam iść, to znowu to samo, bo ja robię cardio, zawsze tam jakieś a to bieżnie, a to rowerki, a to już taka nuda, wszystko, no i znów przyjdzie mi później zmieniać. Myślałam jeszcze o basenie, wiecie co, bo ja faktycznie ogromnie lubię pływać, tylko muszę mieć taki, wiecie, odpowiedni <laughs> basen, bo ja się dobrze czuję, jak w każdej chwili ewentualnie mogę sobie zatrzymać się o dno, więc musi być odpowiednia głębokość, nie może być dużo ludzi, chociaż to jest akurat najmniejszy problem, bo ja na szczęście mogę w takich godzinach, kiedy no, są podobno największe pustki w tego typu miejscach, czyli o tak jak teraz mamy, jest trochę po 12. Więc ja akurat skończyłam jedno, tak teraz będę miała przerwę, mogę podjechać i później po południu albo wracam na Stare Miasto, albo jeszcze tam widzicie pościele są brudy. Więc to jest taka dobra godzina dla mnie, więc myślałam, czy nie spróbować basenu po prostu, no bo w tych godzinach właśnie nie powinno przecież być, chyba że szkoły chodzą i mają jakieś zajęcia. No, to jest jeszcze myśl. No nie wiem, no ale generalnie zapisałam się teraz na siłownię, także nie gadam, tylko idę. Zobaczymy, do kiedy będę tak chodzić. No i proszę, proszę, zmieniłam otoczenie, wyjechałam z hali, co oznacza ni mniej, ni więcej, że już po krzyku. Już po krzyku zrobiłam to. <laughs> Rany boskie, jaka satysfakcja. To jest w sporcie niesamowite, wam powiem, że największy problem to jest się zebrać. To jest się zebrać, a jak już człowiek zacznie, jak już się ćwiczy i coś robi, to już nie ma takiego problemu, to się o tym zupełnie nie myśli, a jak się skończy, to jest tak mega satysfakcja i jest w ogóle taka radość. To w ogóle fajnie musiałoby być ćwiczyć na sam początek dnia, ale jeszcze nie jestem tak zmotywowana, żeby wcześniej wstawać i jechać jeszcze wcześniej robić trening po prostu przed pracą. Chociaż to myślę, że ta godzina teraz i tak nie jest taka najgorsza dla mnie 12, bo teraz wracam do domu i mogę w domu robić to, co potrzebuję, a mam po prostu taką siłę i satysfakcję i <laughs> to jest mega. Tylko właśnie się zebrać, tylko zebrać, żeby faktycznie to zrobić. Ale udało się i mega, mega się cieszę. Jejku, słuchajcie, jak ja tęsknię za takimi ciepłymi dniami. Co za czas teraz siedzę w bluzce bez rękawa na balkonie, bo jest tak fajnie ciepło. <laughs> Tęsknię już za taką wiosną i takim początkiem lata bardzo, nie za upałami, za tym, że po prostu było ciepło właśnie, żeby sobie można było na krótki rękaw chodzić i żeby to słońce było. No ale dobra, zobaczymy, jak długo się ta pogoda utrzyma. Tak sobie teraz myślałam, bo się dopiero poogarniałam z tymi domowymi obowiązkami, bo to zawsze jak się wraca, to coś jest w domu do zrobienia, tak pranie, sprzątanie, no w tym domu są zwierzęta, więc tutaj trzeba sprzątać, sprzątać regularnie, żeby się tego nie odczuwało specjalnie. A słuchajcie, bo tak akurat wymieniam korespondencję, wymieniamy się mailami i sobie pomyślałam, a pochwalę się tutaj Wam też, jak akurat dzisiaj tego daily vloga nagrywam, bo chyba o tym tutaj nie mówiłam. A szykuje się coś naprawdę fajnego. Szykuje się fajny, taki kilkudniowy wyjazd, na który ogromnie, ogromnie się cieszę. Nie wiem, czy pamiętacie taki vlog, który pojawił się tutaj na kanale z restauracji Piąte Piętro. Restauracja Piąte Piętro na Długim Targu w Gdańsku, tak, w hotelu IBB Gdańsk Długi Targ. To jest restauracja w hotelu, natomiast jak najbardziej dostępna dla gości z zewnątrz, tak, jeżeli nie jesteśmy gośćmi hotelu, też możemy z usług restauracji skorzystać z pięknym widokiem na Gdańsk. Piąte Piętro, widok na Stare Miasto.
Bardzo, bardzo Wam to miejsce polecam. No i właśnie, ja miałam okazję się tam akurat pojawić pierwszy raz i poznać to miejsce i spróbować kuchni, porozmawiać z szefem kuchni w ramach projektu Pomorskie Prestige. To jest projekt prowadzony przez Pomorską Regionalną Organizację Turystyczną, a celem tego projektu jest promowanie dobrych jakościowo miejsc na terenie województwa pomorskiego. Dobrych jakościowo miejsc, usług, produktów, jedzenia w tym właśnie. Stąd m.in. restauracja Piąte Piętro, która bierze udział w tym projekcie i w ramach tego projektu teraz też szykuje się właśnie taki kilkudniowy wyjazd na terenie województwa pomorskiego, właśnie aby odwiedzić te dobre jakościowo miejsca. I powiem Wam, że cieszę się naprawdę przeogromnie. To jest projekt, ja się tak śmieję, no idealnie szyty pode mnie, no po prostu przyjemne z pożytecznym. To, co ja akurat kocham, tutaj region pomorski, tak, i poznawanie nowych miejsc, tak, i no dobrą jakość, tak, ja sobie cenię dobrą jakość, jeśli chodzi o obiekty noclegowe, dobrą jakość, jeśli chodzi o jedzenie i cieszę się bardzo, że też mam okazję przy tym projekcie uczestniczyć. W ramach tego projektu w ogóle też będziemy nocować w naprawdę fajnych obiektach tutaj z terenu województwa pomorskiego. W jednym z nich miałam okazję być i polecałam nawet tutaj, pamiętam, niejednokrotnie. Cudowne miejsce, cieszę się ogromnie, że będę miała okazję wrócić. Drugie nie jest mi znane, natomiast mniemam, że skoro to pierwsze tak sobie sama chwalę, tak, no to drugie jest tak samo warte uwagi. Będą lokale, będą usługi, naprawdę no, cieszę się, nie chcę jeszcze za dużo powiedzieć, natomiast powiem Wam, że myślę, że z tego też tutaj powstanie fajny, wartościowy materiał. Tak, dla mnie to jest to właśnie też przyjemne z pożytecznym. To, że będę miała okazję stworzyć właśnie fajne materiały, chociażby tutaj na YouTube'a, czy jak pewnie będę nagrywała na Instagramie story. Wiem, że są tutaj właśnie osoby z Gdańska, tak, które też wyłapujecie te polecane miejsca, z których później korzystacie, osoby, które odwiedzają Gdańsk turystycznie, więc myślę, że uda mi się pokazać Wam naprawdę fajne miejscówki, z których też będziecie mogli skorzystać. Także cieszę się, cieszę się <laughs> bardzo, ale to jeszcze kilkanaście dni, natomiast faktycznie taki materiał się pojawi. Cieszę się przeogromnie na ten projekt, naprawdę. Także widzicie, współpracę, współpracę, tak to się mówi, że one są takie złe. Ja się akurat z tym nie zgadzam, znaczy nie do końca się zgadzam, o może w ten sposób, mimo że stoję z drugiej strony barykady, bo nagrywam. Ja akurat uważam, że kluczem przy współpracach jest to, żeby one były po prostu odpowiednio dobrane do osoby. I akurat wiecie, przy tym temacie, gdzie ja jestem utożsamiana właśnie chociażby z regionem pomorskim i z promocją regionu pomorskiego, no to móc uczestniczyć w tym projekcie dla mnie samej naprawdę coś fajnego, tak? Będę miała sama okazję poznać nowe miejsca, bo tak jak mówię, widziałam na liście, że są miejsca, które nie znam, a w związku z tym, że właśnie tutaj na tych kanałach też staram się Wam promować właśnie region pomorski, no to będzie okazja pokazać jeszcze coś więcej, także cieszę się. <laughs> No dobra, słuchajcie, to tak się chciałam króciutko pochwalić, jak przyjdzie co do czego, no to tutaj też materiał się pojawi, także będziecie pewnie na bieżąco, a teraz pora co zrobić?
Nakarmić kotecki. Nakarmić. W ogóle zaskoczyło mnie, że misiunia tak siedzi cichutko, bo ona tutaj przed chwilą miauczała i miauczała za jedzenie. Mówi: misiu, nagram tylko ten materiał, skończę to przy komputerze i zaraz was nakarmię. I misia zamilkła. Nie wiem, pewnie kotek opadł z sił, z głodu. Misiu! Miniu! Patrzcie, a w tle buniaczek. Ale buniaczek na legowisku grzecznie czeka. Dobra, pora wracać do swoich obowiązków.